Cześć, dzień dobry. Chciałam Wam pokazać trzy paczki, które dostałam. Jedna paczka dostałam, właściwie to kupiłam, bo tutaj są buty na zimę. Tutaj otrzymałam prezent i naprawdę nie wiem kiedy. Z Dekornika dziewczyny znalazły to dla mnie z takimi serduszkami. I wstyd się przyznać, ale jeszcze tego nigdy nie otworzyłam, a przypuszczam, że pewnie kilka miesięcy już tutaj jest. A na koniec mam jeszcze prezent od zespołu Laurella. To może zaczniemy od Dekornika. Przepraszam za tą małą przerwę. Wracam i zobaczę, co dostałam w prezencie od marki Dekornik. Bardzo lubię takie niespodzianki, a tutaj widzę, że te serduszka są ręcznie wycięte, więc to jest też bardzo, bardzo miłe. Przepięknie zapakowana paczka. O, wow! Totalnie przepięknie zapakowana paczka. O, Laura, życzymy Ci przesłodkiego dnia. Nie wiem, czy to widzicie. Tak, tak. Dlaczego ja tego wcześniej nie widziałam? Kiedy ta paczka przyszła? <laughs> Gdzie ją znaleźliście? Nie mam pojęcia. Zobaczcie, jak dużo tego jest. O mój Boże, mam nadzieję, że tutaj nie jest jakieś jedzenie, bo jeśli tutaj jest jedzenie, to boję się, że już jest przeterminowane. Sporo tych prezentów, nie wiem, czy widzicie, bo tego jest naprawdę bardzo dużo i to wszystko odnalazłam w Laurelli. Tyle paczek zawsze przychodzi, że po prostu musiało nam się zawieruszyć, więc otwieram pierwsze. O nie, jedzenie! A ja to dopiero dzisiaj otwieram. O, czekajcie, do 30 września 2023. Jeszcze jest trochę dni. <laughs> Więc to jest pierwsze. Ja cię kręcę, to musiało być naprawdę wysłane dawno temu. Dobra, o ja cię, i to wszystko w ogóle jest pistacjowe, jak kocham pistacje. Zobaczcie, tutaj mamy takie ciasteczka pistacjowe, ale to nad czym się przede wszystkim teraz skupię, to nad datami. Gdzie tu jest data? Jest. O, ważne do stycznia 2024. To super. Mam sporo czasu, żeby skosztować. Jestem kojarzona bardzo z pistacjami, to dobry znak, bo mam jakieś pistacjowe plany w najbliższym czasie. O Jezu, to też z pistacjami. Zobaczcie, kolejne ciasteczka. I uwaga, uwaga, data. A w ogóle wszystko jest z Włoch sprowadzone. Niesamowite. O, tutaj mam datę do 30 września 2023, czyli słodkie wieczory przede mną, bo mało czasu zostało. Kolejny prezent.
Ja cię mnóstwo pistacjowych ciasteczek. O wow, to też pistacjowe, ale wszystko jest z Włoch. Niesamowite. I to ma długi termin ważności, bo jest do kwietnia przyszłego roku. Ale tego jest dużo. Ale zobaczcie, jak pięknie są zapakowane te paczki. Cudnie. W tapety de Kornika, nie wiem, czy kojarzycie właśnie dziewczyny z tej firmy. Robią przepiękne tapety, naprawdę. I takie właśnie dziewczęce. Zobaczcie, na przykład taka tapeta. Świetna. Wow, <laughs> Lindor z pistacjami. Wow, nawet nie miałam pojęcia, że jest taki smak. Naprawdę. Wow, wow, ciekawa jaka data. O, do marca przyszłego roku, więc też będę kosztować. Fajnie, bo okazuje się, że nic nie jest przeterminowane, ale patrząc na te daty, to myślę, że ta paczka musiała tutaj leżeć kilka miesięcy. <laughs> Dosłownie. Tutaj kolejne ciastka, które przed chwilką prezentowałam. Ale będziemy dzisiaj naprawdę kosztować wszystko. I tutaj ten sam smak. Dziękuję dziewczyny, to jest naprawdę bardzo miłe. Jeśli oglądacie ten film, to po prostu jestem <laughs> wzruszona ilością pistacji. I też mi przykro, że tak późno tą paczkę znalazłam, bo jest tutaj tego naprawdę mnóstwo. Nie zliczę, ile razy miałam w pracy ochotę na coś słodkiego. Dobra, to muszę otworzyć. Chyba będzie to jakiś słoiczek, bo jest zabezpieczony. I nie jest przeterminowany. Krem pistacjowy. O, zobaczcie. Super. Krem pistacjowy. Jak bardzo chciałabym zrobić swój własny krem pistacjowy. <laughs> Okej. I ostatnie. Krem pistacjowy w ogóle jest super na naleśniki, czy dodatek do ciast przeróżnych. Ale w ogóle zastanawiam się, kiedy dziewczyny wysłały mi tą paczkę, bo na pewno nie bez okazji. Może na urodziny w lutym. <laughs> Właściwie nie wiemy, ile to tutaj czeka. Ale tak bez okazji to aż niemożliwe. Ale faktycznie będziemy mieli przesłodki dzień, bo razem z zespołem Laurella zaraz sobie to wszystko rozłożymy. O Jezu. Wszystko dobrze zabezpieczone.
Okay. Zrobię przyspieszenie w tym momencie. I kolejny krem pistacjowy. Cudownie. Ciekawe, ile procent pistacji tutaj mamy. 30% pistacji. No cudownie, zobaczcie. W ogóle marzy mi się taki krem, żeby taki stworzyć krem, gdzie jest naprawdę bardzo dużo pistacji. Ten wygląda też smakowicie. No nie mogę się doczekać, aż go spróbuję. Nie sprawdzałam daty, ale te kremy pistacjowe zawsze mają dłuższą datę. O, też do kwietnia kolejnego roku, więc mamy sporo czasu. Tak, napisałam do dziewczyn z Dekornika zapytać, kiedy wysłały mi tamten prezent i mi napisały, że wysłały go do mnie 26 maja na Dzień Mamy, <laughs> więc faktycznie trochę czasu temu. I teraz prezent dostałam dzisiaj od zespołu Laurella. I w ogóle tak bardzo, bardzo mi miło i taki po prostu wow. Więc dostałam kartę podarunkową do Sephory i mam wyzwanie, żeby nagrać wam vloga, <laughs> jak idę z tą kartą i kupuję w Sephorze jakieś fajne rzeczy. O, taką dostałam kartę upominkową. Dużą. <laughs> Bardzo, więc będę mogła kupić dużo rzeczy, więc kupię dużo fajnych rzeczy i będę z wami testować, bo dostałam od zespołu Laurella kartę podarunkową na bardzo dużą kwotę. Dziękuję. Spodziewajcie się tego vloga w przyszłym tygodniu. Będę miała trochę czasu, dużo czasu, żeby skoczyć do Sephory i to nagrać. Zabiorę Marcina na zakupy. I zobaczcie, dostałam jeszcze tutaj kolejny prezent i jeszcze taką kosmetyczkę. Zobaczymy, co jest w środku, bo nie sprawdzałam wcześniej. To jest z firmy Estée Lauder. O, kiedyś miałam z tej firmy podkład. Jak on się nazywał? Taki mocny. No właśnie. On naprawdę miał takie świetne krycie. No, prawie jak moja karnacja. Cudownie. Będę na pewno wszystko testować i bardzo się cieszę z tych prezentów i to jest takie bardzo, bardzo, bardzo miłe. Ale to jakie super, ciekawe jak pachnie. Ale mi strzeliło! <laughs> No po prostu jestem w szoku, bo wczoraj też dostałam prezent, pokazywałam wam na Instagramie, dostałam takie herbatki, więc właściwie dostałam tak dużo przecudownych prezentów, z których się tak bardzo cieszę i no będę sobie zajmować czas chodzeniem po Sephorze. <laughs> Dziękuję. No i już ostatnia moja paczka to jest paczka, którą sobie kupiłam. Są tutaj buty.
Na jesień. Takie przygotowanie do jesieni. Kupiłam je teraz, bo spodziewam się, że później będą wyprzedane. I to nie są UGI, tylko to są emu buty. O, emu. Zamówiłam je w takim sklepie But Sklep. Ale czy to mi się ten kolor podoba? Ale to są takie buty na platformie. Ten kolor na górze bardzo mi się podoba i w ogóle fajnie, że mają taką platformę, ale pod znakiem zapytania jest ten dół. Nie wiem, czy mi się podoba, że one są takie rude. Nie było tego aż tak widać na zdjęciu. No poza tym no buty są fajne. Fajne jest to, że ten obcas, no wydaje mi się, że będzie się w nich bardzo wygodnie chodzić. Ale nie wiem, czy nie zwrócę. <laughs> Ale przez ten kolor podeszwy. No bo kolor podeszwy faktycznie chyba mi za bardzo nie przypadł do gustu. Dajcie znać, co sądzicie. Tutaj z tyłu mamy napisane emu. No i przymierzę je w takim razie teraz. I zobaczymy, powiem wam, czy są wygodne. Ale to za moment w takim razie wracam. Dobra, mam. Właśnie zastanawiam się nad tym, czy one faktycznie są aż takie wygodne. Z góry kolor mi się bardzo podoba. Nie widzę tego boku, więc właściwie mogłabym je zostawić dzięki temu, że nie widzę tego boku <laughs> z góry. Fajnie, że jestem wyższa w nich. Takie dosyć ciasne. Mam rozmiar 38 i właściwie nie wiem, czy nie powinnam mieć 39, chociaż zawsze nosiłam 38 tych butów. Nie wiem, czy widzicie, jeszcze trochę obniżę wam. Dobra, czyli tak się prezentują te buty. Wezmę ten nóż, bo już dziewczyny wcześniej mówiły, że dziwnie wygląda. I tak prezentuje się to. Nie no dobra, chyba są fajne. Chyba jednak je zostawię. Bo nie widzę tego O kurde, a może jednak nie. <laughs> No, dajcie mi znać, co sądzicie. Jeśli ktoś ma ugi, to też będę wdzięczna za jakieś takie... No tak, <laughs> Oliwia kiwa, że ona ma. Wdzięczna za takie wskazówki, czy te ugi mają ładniejszy kolor, czy są też takie właśnie jak te. No nie wiem. To jest teraz już pytanie, czy je zostawiam, czy odsyłam. Dzięki za oglądanie mojego vloga.
Żeby nie było, że ja słyszajcie z tymi projektami.